Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią dzisiaj jest Monika Kot-Pryszczewska, mentorka kariery i biznesu, coach, terapeutka.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Tak, jestem coachem, terapeutą, który pomaga kobietom odnaleźć ich właściwą drogę życiową.
Takich osób nam potrzeba i o tym porozmawiamy. To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
Wiesz, zawsze w takich przypadkach, Moniko, najpierwszym pytaniem jest pytanie o to, jak ty sama tę właściwą swoją drogę odnalazłaś i czy to było proste.
Hmm. W zasadzie było to proste, natomiast trochę to trwało.
Mhm.
Aczkolwiek nie mogę powiedzieć, że nie byłam na właściwej drodze. Właśnie o to chodzi, że byłam przez dwadzieścia lat swojej kariery zawodowej na właściwej drodze, po czym odnalazłam jeszcze bardziej, co mi w duszy gra i co tak naprawdę jest moim powołaniem i co chcę dawać światu jeszcze bardziej.
Mhm.
Dlatego no, pięć lat temu podjęłam właśnie decyzję o dokwalifikowaniu się, bo nie nazwałabym tego przekwalifikowaniem, bo to, co <laughs> robię, też kocham i to, co jak patrzę na swoje życie zawodowe dwadzieścia lat wstecz, to ja jestem z niego bardzo zadowolona.
Mhm. Mhm. Wiesz co, ludzie się też zmieniają, prawda?
Tak.
Coś, co jest dla nas na etapie życia, gdy wchodzimy w życie zawodowe, niekoniecznie musi być dla nas dwadzieścia lat później.
No właśnie.
Więc opowiedz proszę o tej twojej ścieżce, od czego zaczynałaś? Co to jest te dwadzieścia lat kariery w twoim przypadku?
Mhm. Tak, no i to, to, to jest właśnie <clears throat> rzecz, którą jak zaczynałam swoją karierę zawodową, to nie była, to nie był biznes, a osiemnaście lat pracuję w biznesie. Zaczynałam od pracy w etacie, bo takie miałam przekonania. Tak wyszłam z domu, tak mnie wychowano, że ty, tak, bezpieczeństwo, a w ogóle biznes to, to złodzieje i, mhm.
Że trzeba mieć pewną pracę.
i tylko pierwszy milion trzeba ukraść, żeby się dorobić.
Ale też kopią dołki jeden pod drugim i tak dalej.
O, właśnie tak, tak.
Czyli etat gdzie?
Etat był właśnie w różnych y, sferach. Sprzedawałam y, spodnie, sprzedawałam łożyska, prowadziłam biuro, pro, sprzedawałam me- meble za granicą.
Okej, czyli różne branże, ale pewna, spokojna praca.
Różne, y, tak, dokładnie, pewna spokojna praca. Y, y, aczkolwiek ten etap właśnie, i tutaj zawsze mówię młodym ludziom, to radzę, eksplorujcie, szukajcie, patrzcie, poznawajcie siebie, tak w życiu.
Mhm.
I to tak, absolutnie.
To nie jest obraza, prawda? Spędzić parę lat na etacie albo, albo jako zwykły goniec, albo taksówkarz, albo cokolwiek, tak?
Do, dokładnie tak.
Żeby się po prostu zastanowić.
Dokładnie tak. I wtedy, i wtedy jak już po, poznacie siebie, to wtedy właśnie jest warto przyjść do takiej osoby jak ja i wtedy eksplorujemy jeszcze bardziej już w głąb, w głąb schodzimy w siebie, poznajemy, co tak naprawdę w duszy gra i Odkrywamy te prawdziwe talenty.
Mhm.
Ty,
W twoim przypadku to było co?
w moim przypadku talentem jest takim już odkrytym później, <laughs> jest właśnie pomaganie ludziom.
Mhm.
Sprawianie, żeby ci ludzie szli właściwą drogą i czyli też moim talentem jest słuchanie, to zawsze było widać i to po prostu potem wcieliłam w życie.
Mhm. Mhm.
I to też w swojej pracy, takiej, której też to wykonuję jako prowadząca, zarządzająca agencją marketingu internetowego, z klientami i z pracownikami, to również wdrażam w życie.
Mhm.
Czyli słucham, rozmawiam, rozwijam ludzi i uczę siebie, bo to też jest mój talent, z czego sobie często nie zdajemy sprawy.
Mhm. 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 Mhm.
I, i to, to, dopro, to doprowadza tak naprawdę do, do sukcesów i, i dobrych efektów z klientami, zarówno w agencji marketingowej, jak i w branży właśnie tej coachingowej, którą jakby rozwijam, którą sobie tutaj dołożyłam, żeby żyć tą pełnią życia, żeby być szczęśliwym, żeby wnosić coś dla siebie, spełniać to, do czego zostałam <laughs> powołana, jak ja to nazywam, i wnosić coś dobrego dla świata, dla ludzi.
Mhm. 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 Mhm.
Wtedy jest to pełnia, pełnia szczęścia, to spełnienie.
Tak, zgadzam się i ważne jest też to, żeby właśnie wykorzystywać wszystkie swoje talenty, żeby ich, jak to mówi biblijna przypowieść, nie zakopywać, prawda? Bo to jest czasami większy grzech niż ich nie odkryć. Jeżeli już wiemy, że jesteśmy w czymś dobre, na przykład w uczeniu, a nie jest to wcale oczywiste i nie każdy umie uczyć, no to żal byłoby tego nie wykorzystać, prawda?
Tak, ale dodam tu jeszcze jedną rzecz, bo często właśnie w moim odczuciu talenty są mylone z mocnymi stronami, bo, bo dla mnie talent to jest taka rzecz, którą ty umiesz robić, jesteś w tym dobra, ale jednocześnie sprawia ci to radość i przyjemność, że każdego dnia wstajesz do pracy szczęśliwa, zadowolona i do tego jeszcze wiesz, po co to robisz, no to wtedy naprawdę a umiesz.
Okej. Okej. Mhm. Wtedy jest ideał, a mocna strona to jest coś, co umiesz, ale niekoniecznie się tym cieszysz.
Do, dokładnie, do, do, dokładnie tak.
Czyli na przykład jestem bardzo cierpliwa, ale to nie znaczy, że lubię, jak mi ludzie na głowę wchodzą i, <laughs> i nie robią tego, o co proszę.
Na, na przykład, tak, no to tu jest, prawda, twoja, twoja cecha, ale na przykład dajmy na to, e, e, jesteś dziennikarką, tak, bo akurat miałam taki przypadek właśnie i tutaj jesteś dziennikarką, ale w pewnym momencie, no i poszłaś bo na studia dziennikarskie, bo ci wszyscy mówili, że potrafisz pisać dobrze, więc jak dobrze piszesz, no to idź na te studia, tak, no, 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 no pierwszy kierunek, no dziennikarstwo, tak?
Mhm. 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 Zrób coś z tym, tak. Mhm. Mhm.
Po czym się okazuje, może na początku to nawet sprawia ci przyjemność, ale powiedzmy po pięciu latach okazuje się, że ty nienawidzisz pisać, tak? Mimo że to umiesz, ty napiszesz jeden artykuł, drugi, yy, trzeci, ale nie daje ci radości, nie, nie daje ci satysfakcji.
Nie zajmuje ci to dużo czasu, ale nie daje ci radości. I co wtedy?
No, <clears throat> no i wtedy właśnie trzeba poszukać, y, co tak naprawdę daje ci radość, bo w natłoku tych, tej pracy, obowiązków, co, codziennego biegu my zapominamy o tym tak naprawdę, co nam sprawiało radość w dzieciństwie, w czym się dobrze czuliśmy.
Mhm.
Często też nam to za- zabrano jakby, bo rodzice powiedzieli nie, bo, bo lepsza płatna będzie tamta praca.
Mhm.
No i my tam poszliśmy i się do tego przyzwyczailiśmy. Natomiast w, w czasie życia, tak, to się gdzieś przytłoczyło, no i to właśnie trzeba w procesie dogłębać.
Wyjąć. Mhm. Czy tym się właśnie zajmuje coach i mentorka biznesu?
Tak, mi, tak, tak, jako coach i mentorka kariery na początek, a potem bardzo często okazuje się, że odkrywamy, co chcemy, <clears throat> naszą wartością, tak jak w moim przypadku była niezależność, dlatego poszłam właśnie w biznes i często tak jest, że u moich klientek się jednak pojawia nie, ja jednak chcę iść w, na swoje, bo też miały takie przekonania, że tylko etat da bezpieczeństwo.
Mhm. Mhm.
Jak złamiemy te przekonania, przerobimy te niewspierające przekonania na te wspierające, pokonamy strachy, obawy, lęki, to okazuje się, że z dużą łatwością moje klientki wchodzą w otwieranie biznesów, ale już wiedzą, w którym kierunku iść. Nie motają się, tak?
Okej.
Nie, nie szukają, mają konkretny plan na to, w, w, co one będą robiły. No bo czasami trzeba się czegoś nauczyć, tak? Czasami trzeba zdobyć jakieś kompetencje, może poszukać jakichś kontaktów, może kupić jakieś narzędzia, tak? Więc w, w tym wszystkim pomagam to odkryć i bardzo konkretnie zaplanować, tak? Żeby nie rzucić pracy tu i teraz, dzisiaj, bo, bo mi jest źle, tylko mieć tę, tą przestrzeń czasową, żeby się do tego przygotować. Osobiście wejść w siebie, poszukać, co mi w duszy gra, a potem taki plan, który zrealizuję i wejdę z pełną świadomością. Bo...
No też y, ważne jest to, żeby właśnie uwiarygadniać się y, z własnym życiem, tak? Pokazywać to, co się samemu osiągnęło i w twoim przypadku powiedziałaś, że byłam na etacie, bo tak było bezpiecznie, i, ale przełamałaś tę barierę wejścia we własny biznes, tak?
Tak, tak.
Przepraszam, Paco, przestań się tutaj czochrać, piesiu.
O, piesek nam tutaj. Tak, przełamałam, bo wiesz co, tutaj właśnie też jakby wartości są bardzo ważne. Mhm. I tą wartość, którą ja odnalazłam sobie, no szybko, bo poczułam taki dyskomfort. To jest też znak, bo ciało nam mówi też, że coś ci...
Do tego stopnia, że to ciało nam mówi?
To, ta, ba, tak, do tego stopnia, że ciało nam mówi, jeśli nam jest niewygodnie, no to wtedy chorujemy, wtedy bolą plecy, głowa boli, nie możemy spać, tak?
Głowa boli.
I to ciało, ten dyskomfort, tak, tak,
Czyli ta psychosomatyka daje nam zewsząd znaki, nie rób tego dalej, już wystarczy.
do, dokładnie tak. No ja tak właśnie wgłębiając, analizując siebie, doszłam do wniosku, że jednak ta niewygoda wynika z tego, że ja potrzebuję niezależności. Bo niezależność to jest moja taka naprawdę wartość największa.
Mhm.
I kiedy sobie to uświadomiłam, no to się zaczęłam zastanawiać, tak? No i
Czemu ja się tak boję pójścia na swoje, tak? Rozpoczęcia biznesu.
znaczy, tak, wiesz co, ja się w zasadzie nie bałam, tak, tylko no jednak takie to poczucie bezpieczeństwa wówczas, no i też nie, nie miałam takiej stabilizacji, bo ja dołączyłam do firmy męża, ale ta firma wówczas nie była stabilna, tak więc praktycznie, a mieliśmy dwoje małych dzieci, <laughs> więc no tutaj taka, taki rozsądek, no strach czasami jest, nam podpowiada, ale też no, trzeba się zorientować, do, w którym, do, do którego momentu on nas wspiera, a w którym momencie jest, przestaje nas wspierać.
Mhm. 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 Przestaje nas wspierać, tak? To jest też takie przekonanie, które mamy chyba my wszystkie kobiety, że nigdy nie jest ten dobry czas na postawienie na siebie, prawda?
Tak, oj tak.
No bo małe dzieci, albo małżeństwo, albo rozwód, albo męża trzeba wspierać, bo jest mu teraz gorzej, albo kredyt, albo rodzice się starzeją i do końca przechodzimy na emeryturę i nie spróbowałyśmy niczego.
Oj to ta dzieci. Albo kredyt. Tak, i zawsze mamy tyle wymówek, które... No właśnie o to chodzi. I, i no tak, no i też nie słuchamy swojej intuicji. To, to jest to, bo wiele, my kobiety mamy tą intuicję, ale często się jej boimy słuchać.
Mhm.
Na, można się też nauczyć słuchać tej intuicji, jak ktoś nie ma, to też nad tym pracuję.
Mhm.
Natomiast jeśli posłuchamy tej swojej intuicji, pójdziemy za, za głosem serca, tak jak ja wtedy zrobiłam. Postawiłam wszystko na jedną kartę, trudno, tak, ale no jednak ta moja niewygoda była zbyt silna, żebym ja dalej i, i, siedziała w tym, co jest i zostawiłam dobrą, płatną pracę.
Mhm.
Na, naprawdę.
Mhm.
I poszłam do firmy, um, która wówczas no, nie była stabilna, no ale to mnie zmotywowało. I znowu tutaj mój talent, uczenie się, tak? Więc ja musiałam się nauczyć, jak prowadzić firmę, zarządzania, marketing, sprzedaż, rekrutację, zarządzanie ludźmi, relacje, tak?
Mhm.
To wszystko y, doprowadziło do tego, że właśnie firma sta- y, bardzo dobrze teraz prosperuje, jest praktycznie stabilna.
Mhm.
Mogę oddelegować do wspaniałych pracowników te zadania, którym ufam i wiem, że też świetnie się tym zajmą. Oczywiście ja tam jestem, wspieram i też rozwijam dalej tą firmę, ale mogę iść dalej i to, co teraz mi w duszy gra tak najbardziej, czyli pomagać ludziom.
Mhm. Mhm. I kim są twoi klienci, klientki?
Klientki są kobiety, które przepracowały właśnie co najmniej pięć lat w swoim życiu, żeby właśnie mogła, mogły czegoś doświadczyć, tak, powiedzieć, tak, ta, tak, żeby to nie było cokolwiek, i które poszukują swojej nowej drogi życiowej, ale też to są klientki, które zmagają się z traumami, które mają nieprzepracowaną przeszłość, które mają niezaopiekowane emocje, które zmagają się z żalem, smutkiem, z poczuciem winy.
Mhm. Mógł, mogły już cokolwiek powiedzieć też na ten temat, prawda? Mhm. Mhm.
No to też jest jakby pierwszy krok, żalem, gniewem, tak, to, to są te emocje, które nie pozwalają też pójść dalej, więc pierwszym etapem też jest często właśnie przepracowanie e, tych tematów z przeszłości, zaopiekowanie się tymi niewspomagającymi emocjami, no i przekonaniami, bo też bardzo dużo pracuję różnymi technikami, różnymi narzędziami właśnie nad przemianą przekonań z niewspierających, z ograniczających na wzmacniające i wspierające.
Albo poczuciem żalu, prawda? To okropne. Mhm.
Rozumiem, że tak jak u psychiatry i u psychoterapeuty nie można do ciebie kogoś wysłać, tylko ta osoba sama musi chcieć do ciebie trafić.
Tak, tak, no oczywiście, bo to jest jakby, no, musi być wola, tak, bo musimy z własnych zasobów, tak, pracować na, nad sobą, nie, nie, nie z przymusu, tylko z chęci zmiany swojego życia, tak, no.
Mhm. Podstawa. Mhm. I powiedz, pracujesz stacjonarnie czy online również?
Przeważnie pracuję, jeśli ktoś jest z Lublina, to, to, to możemy się spotyk-, spotykać w Lublinie stacjonarnie, natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach pracuję online, czyli tak,
Czyli można cię poznać, ale można pracować od samego początku online. A taka typowa y, ścieżka przejścia, jak to mówimy, y, zmiany tych przekonań, zmiany jakichś takich y, niewspierających nas, jak powiedziałaś, emocji, ile to trwa?
bardzo różnie. To każdy jest indywidualny, każdy z nas jest własnym, własną mapą i dlatego zawsze zaczynam od audytu takiej sytuacji y, człowieka, bo czasami się wydaje, że jesteśmy gotowi na to, żeby iść już w planowanie naszej ścieżki kariery, po czym się okazuje, że jednak nie musimy wrócić do tych emocji, musimy wrócić do przekonań.
Mhm. Mhm.
I tutaj, i tutaj najpierw zaczynamy pracę.
Mhm. A ty jesteś w stanie to zdiagnozować i powiedzieć, jeśli nie przepracujesz tego i tego, to dalej po prostu nie pójdziesz.
Tak, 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 dokładnie.
Mhm.
Ale tak standardowo e, e, mogę powiedzieć, że e, taki proces takiej odnalezienia swojej nowej ścieżki życiowej to jest dziesięć sesji.
Mhm. Jak można się z tobą, Moniko, skontaktować?
E, na Instagramie Monika Kot-Pryszczewska i strona moja internetowa kreator biznesu kropka com kropka p l.
Kreator biznesu kropka com kropka p l, tak można do Ciebie dotrzeć.
Tak.
A powiedz, pracujesz jeszcze w tej agencji marketingowej, w której pomogłaś się rozwinąć?
Tak. Oczywiście, pra-, pracuję jak najbardziej, także łączę, dużo czasu tam, tam spędzam i też pracuję nad nową, nad, nad nową strategią, nad, nad rozwojem, bo to jest marketing, więc to się wszystko dzieje dynamicznie, wszystko się zmienia, więc tak, tak, wspieram swoich pracowników.
Mhm. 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 Mąż się nie obraził?
Absolutnie, mąż mnie wspiera, <laughs> jak najbardziej, tak, tak.
Przyjechał tutaj z Tobą, więc rozumiem, że nie jest obrażony.
Nie, nie, nie.
Wręcz przeciwnie, pewnie jest wdzięczny, że pomogłaś mu spojrzeć z trochę innej perspektywy.
Tak, jak najbardziej. To zawsze to powtarza, że, że jest wdzięczny, nawet w książce, której ostatnio współtworzył, <laughs> wspomniał o tym. Także, także razem, razem, no myślę, że takie wspólne działanie jest, jest bardzo wspierające i pomocne i dlatego <clears throat> rozwijamy, tak, te firmy, które mamy, dlatego też moja działalność i rozwinięcie moich kompetencji coachingowo-terapeutycznych też wpływa pozytywnie na, na firmę, tak?
Mhm. Mhm.
Bo ja też inaczej rozmawiam z pracownikami, inaczej rozmawiam z klientami, inaczej rozmawiam z mężem, inaczej ze wspólnikiem, więc to, to ma, to ma wszystko wpływ.
Wiesz, to zwykle się tak dzieje, że jak już jesteśmy na właściwym, na kursie i na ścieżce, jak to się mówi, to powstaje taka synergia, czyli jedno wspiera drugie.
Mhm.
I nie jest tak, że mamy tych przysłowiowych srok za okon łapiemy za dużo, tylko wręcz przeciwnie. Każda rzecz, którą robimy, daje nam jeszcze więcej energii i pozwala zaangażować się w innym obszarze. Taki cud rozmnożenia trochę.
Tak, tak. Tak dokładnie to działa i to, to, to jest bardzo fajne, tak, no bo idziemy cały czas do przodu, tak, no bo jeśli ktoś ma w sobie jeszcze właśnie ten talent rozwoju i rozwoju siebie i ludzi, no to, to dzięki temu wzrasta, tak, i dzięki temu inni mogą przy nim wzrastać, tak, i to, to jest po prostu wspaniałe, tak, i więc możemy coś dobrego wnieść dla świata, tak, dla innych ludzi, a to jest dla mnie bardzo ważne.
No, nie tylko dla Ciebie, ale bardzo Ci gratuluję serdecznie, bo no nie wszyscy odnaleźli tę właściwą drogę, a jeszcze tacy, którzy potrafią się nią dzielić, no to to już jest bardzo, bardzo dobrze. Kreator biznesu kropka com kropka p l, tak, to jest W W W, ta strona, na której, czy przez którą można skontaktować się z Moniką Kot-Pryszczewską, mentorką biznesu, coachem, terapeutką, ale też aktywną pracownicą agencji marketingowej, osobą wspierającą i to jest chyba najważniejsze.
Tak.
Bardzo Ci dziękuję, że byłaś dzisiaj w The Richardson Talk.
Ja również bardzo dziękuję i cieszę się, że mogłam się podzielić swoją historią i zapraszam wszystkich, którzy chcą budować swoją nową drogę życiową do współpracy.
Bardzo Ci dziękuję, Moniko, a ja nazywam się Monika Richardson.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.